Witam Was serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Ja jestem Hania i zapraszam Was na wycieczkę po Australii Zachodniej, ciąg dalszy. Cały czas jesteśmy w Karijini Park, moje ukochane miejsce, więc nie wiem, to chyba będzie już ostatni film. Potem pojedziemy do Broome, Darwin i aż do na samą północ Australii, w gorące tereny, gdzie będą krokodyle i inne piękności. Ten park jest bardzo wielki, jak widzicie tutaj z prawej strony na dole jest podziałka. On się ciągnie chyba sto kilometrów w jedną stronę, pięćdziesiąt kilometrów w drugą stronę. I tych kanionów jest wiele, to nie jest tylko jeden. Ja, te najpiękniejsze, do których myśmy dotarli, myśmy do trzech dotarli, nie były tak daleko. Już w tym roku do pierwszego kanionu jest częściowo droga asfaltowa, ale do reszty niestety trzeba przynajmniej trzydzieści kilometrów jechać. Drogą często ona jest strasznie dziurawa, jest ogromny pył, a do tego czasami trzeba przejeżdżać przez rzeki czy przez wodę, więc nadaje się ona tylko i wyłącznie do, dla tych, którzy mają samochód z napędem na cztery koła, a nasz niestety taki nie jest. Ale piękno tych i urok tych kanionów, które ym, tutaj <laughs> mamy, był wystarczający. One są tak przecudne, tak piękne, taka oaza ciszy i spokoju. My idziemy piechotą, idziemy od naszego kempingu. Ka- większość National Park, tak jak powiedziałam, ma dojazd drogami nieasfaltowymi. W większości nie ma prądu, są zawsze toalety. Woda jest wówczas, kiedy woda jest dostępna. Na przykład tu w Karijini wody nie ma, jest tylko jedno miejsce, gdzie można wodę głębinową sobie nabrać.
Jesteśmy na dole.
Gorcz. No zobacz, jesteśmy na samym dnie. Wszystkie National Parki w Western Australii są pięknie oznaczone i pięknie przygotowane. Te wycieczki nie są bezpieczne, co roku giną tutaj ludzie. Ja pokazuję, bo to jest takie gorące, wiecie, od słońca, bo to jest prawie że czyste żelazo. Wszystkie trasy są bardzo dobrze oznakowane, wszędzie są znaki, jak są jakieś niebezpieczeństwa, a mimo to ludzie często ignorują i y, giną. Tu jest cudowna pogoda w ciągu dnia, jest temperatura pewnie dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, siedem stopni, ale jak noc za-, y, zapada, to jest w środku lądu, to jest bardzo głęboko w ziemi i tu się robi piekielnie zimno. Jeżeli na przykład ktoś sobie złamie nogę, czy coś się stanie, że nie może wejść z powrotem do góry, to ktoś musi lecieć do góry. Dopiero na samej górze jest telefon, bo tutaj oczywiście recepcji z telefonu komórkowego nie będzie. Musi wejść na górę, wołać o pomoc. Bardzo to długo trwa. Zdaje się, że w tym roku, y, osobę przez dwa dni wyciągali tutaj z tych właśnie kanionów. My idziemy w tej chwili tym najpłytszym, nie wchodziliśmy tym razem do tych najgłębszych, ale jeżeli ktoś ma siłę, <laughs> którą mieliśmy sześć lat temu, to weszliśmy na samo dno do tych zupełnie głębokich, takich purpurowo-czerwonych kanionów.
I tam jest dość niebezpieczne. Trzeba być dobrze przygotowanym. Przede wszystkim ludzie, y, często przyjeżdżając z Europy ignorują słońce australijskie, które potrafi być bardzo mocne i zawsze należy mieć kapelusz.
Doszliśmy do jeziorka. No ale jeszcze nad nami drzewa wiszą. Potężne kamloty.
Trzeba mieć ciało przykryte i wnieść z sobą bardzo, a to bardzo dużo wody.
Jeszcze musimy wleźć.
Tutaj akurat w tych gorge, jak widzicie, wody jest sporo. Sądzę, że ona się nadaje do picia, chociaż nie jestem pewna. Nigdzie ż-, żadnych znaków nie, nie było, ale jeżeli nadaje się do kąpieli, to prawdopodobnie i do picia również się nadaje. Nie ma tutaj żadnych, e, dzikich zwierząt, op-, oprócz węży, które mogą być niebezpieczne. Myśmy raz jak szli, to gdzieś ktoś zobaczył węża <laughs> i każdy, kto przechodził, to szedł z kijem, bo jak już wcześniej wspomniałam, węże są bardzo bojaźliwe i one uciekają. Jeżeli się idzie na wędrówkę, to jest dobrze robić trochę hałasu lub drgania. Wąż jest dosyć wrażliwy na drgania i jak słyszy drgania, to on po prostu ucieka i się chowa. A my sprawdzamy zawartość żelaza tutaj. Jak widzicie, y, sporo jest turystów tutaj i sporo starszych ludzi, co mnie bardzo miło zaskoczyło, że nie ma limitu wieku i ludzie nawet w bardzo podeszłym wieku ciągle cieszą się życiem i ciągle to życie odkrywają i odkrywają nowe miejsca, co jest bardzo, a to bardzo piękne. Wiecie, zauważyłam, podróżując przez Australię, że nigdy nie spotyka się, bardzo niewielu Azjatów się spotyka w takich miejscach dzikich. Tak samo tym razem nie spotkaliśmy ani jednego Polaka, nie słyszałam nigdzie języka polskiego.
W ten sposób oni robią slate do podłogi.
Natomiast było bardzo dużo ludzi z Kanady, z Ameryki i z Europy, szczególnie Niemców, Francuzów i Anglików. My jeździmy od samego początku, właściwie od pierwszych tygodni, jak tylko do Australii zajechaliśmy. Na tym początku, jak nie mieliśmy pieniędzy, to po prostu spaliśmy w naszym samochodzie, za który chyba czterysta dolarów za pierwszy nasz samochód zapłaciliśmy i po prostu sypialiśmy, y, w czwórkę w tym samochodzie. Było to niezbyt wygodne, no ale jak nie było pieniędzy, to była jedyna możliwość zwiedzania kraju, a ja nie byłam w stanie usiedzieć na miejscu. Tak mnie, y, ciekawił ten kontynent, ten obszar, że właściwie myśmy ciągle jeździli. A ta oaza ciszy i spokoju tutaj to jest, no to jest po prostu tak boskie miejsce, że, y, ciężko jest stąd się oderwać. <laughs> Ja powiedziałam, że to będzie ostatni film, ale wiecie co? Jak go skończyłam i <laughs> zaczęłam robić, to miałam tych klipów na dwie godziny. Widzicie te drzewa? One są tak niesamowite, ja tam dalej pokażę. Y, martwe gałęzie robią się czarne i ten kontrast bieli i czarnego jest przecudny. A tutaj, y, zaraz pokażę Wam, jak, da, jak wysoce woda dochodzi. Widzicie te gałęzie, jak się idzie, To jak deszcze padają, to tu w ciągu dosłownie chwili woda może przybrać tak bardzo mocno, że będzie powódź.
Wszyscy turyści z aparatami polecieli.
Stąd ten park w czasie sezonu mokrego, kiedy deszcze padają, jest zamknięty. Musi to wyglądać niesamowicie, bo w niektórych miejscach prawie na dwa, dwa i pół metra było widać na gałęziach pozawieszane korzenie, że jak woda leci, to ona leci z olbrzymią prędkością i jest bardzo, a to bardzo wysoko. W tych drzewach mieszkają, w tych dziuplach takich po starych gałęziach, jak są dziurki, to mieszkają takie maciupeńkie ptaszki wielkości chyba orzecha włoskiego. One są tak szybkie, jak błyskawica i takie maleńkie i ślicznie, prześlicznie rano zawsze śpiewają. Do najpiękniejszych naszych National Park, parków narodowych w Australii Zachodniej nigdy nie ma dróg asfaltowych, co jest w sumie bardzo dobre. Tak samo jak ja Wam powiedziałam, że nie można wjechać tutaj nigdy z żadnym zwierzęciem domowym. Są kempingi porobione, niektóre są lepsze, niektóre są gorsze. Średnia cena za taki kemping, jak się ma zniżkę, to chyba jest osiem czy sześć dolarów od osoby, a bez zniżki, tak jak dla nas, to dziesięć dolarów od osoby za nocleg.
Chyba tak.
Nie dostarczają tam absolutnie niczego oprócz toalety, ale miejsca są zawsze oddalone od drogi, są zawsze przecudnych, yy, przepięknie położone i jest zawsze cisza. Wiecie, jak y, robią komercjalne karawan parki, to zwykle te miejsca są y, bardzo blisko siebie na kemping. Jeden karawan czy jeden namiot przy drugim stoi. U nas w parkach narodowych one są rozstrzelone, tak żeby w zasadzie jeden drugiego nie widział i człowiek ma wrażenie, że jest absolutnie sam na opustoszałym terenie. Te kempingi są prowadzone przez ochotników. Ludzie tacy jak na przykład my, którzy podróżują, to się zgłaszają i mogę się na przykład zgłosić i powiedzieć, że przez jeden miesiąc ja będę zajmowała się kempingiem, a zajmowanie się polega na tym, że taka osoba pobiera opłaty, y, musi oczyszczać miejsca, y, z-, po prostu zarządza tym miejscem i w zamian za to Park Narodowy daje jej możliwość bycia tutaj za darmo.
Maluszek wędrowniczek. Gdzie byliśmy już w niebie, a teraz jesteśmy w raju. Są Pilbara. Cała Australia jest niebo, cała planeta jest niebem.
Czasami dostaje się samochód służbowy, ale to jest, wiecie co, to jest bardzo, a to <laughs> bardzo ciężka praca. Zobaczcie, jaki znak, który mówi, żeby pod tą skałę nie wchodzić, a to są mrówki z białymi dupkami, <laughs> tam, tam w nich mają miód.
I żyją tutaj. Mrówki albo może to ktoś łowił.
Aborygeni bardzo je zajadają. Nie jestem właściwie pewna, czy to są właśnie te, ale są tutaj takie mrówki zielone i one mają w sobie miód i aborygeni je jako słodycze, jako cukierki używali i bardzo chętnie, szczególnie dzieci, y, uwielbiały je zajadać. Jeden aborygen nam opowiadał, że jak pamięta ze swoich lat dziecinnych, jak z mamą szedł przez właśnie jakieś takie kaniony, y, bo głównie kobiety u aborygenów zbierały jedzenie, właśnie węże, jaszczurki, to było ich zadanie.
I mówi, że marudził, nie chciało mu się iść, nogi go bolały i marudził i marudził i w końcu matka nie wytrzymała i mówi, w pewnym momencie podeszła do drzewa, gdzieś tam wsadziła rękę do tego drzewa i wyjęła całą garść tych zielonych mrówek z miodem i jemu dała i mówi, że to była najpyszniejsza rzecz, jaką on kiedykolwiek w swoim życiu jadł.
Ich pacjent.
I mówi, już potem nigdy nie marudził, ale <laughs> wiedział, że są pyszne słodycze, można gdzieś tutaj w buszu znaleźć, tylko dokładnie one, te mrówki żyją na drzewach, więc trzeba wiedzieć, na których drzewach i w którym miejscu ich szukać. Te, te miejsca były miejscami pożywienia aborygenów. Oni tutaj oprócz swoich religijnych i swoich tradycyjnych obrządków to również właśnie jakieś węże, czy jaszczurki, czy gady, większe zwierzęta jak kangury to u góry polowali. Zobaczcie na te korzenie niesamowite, a to taka lina, ona się ciągnęła, nie wiem jak wysoko, ale od samej góry, czyli właściwie <laughs> można byłoby na tej linie do tego kanionu zjechać.
To jest korzeń, nie? O kurczę, na samą górę. Spadając do tych wąwozów.
Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że Australia jest y, bardzo dzikim jeszcze kontynentem. Są te szlaki i wszystkie parki są przecudnie przygotowane i wszystko funkcjonuje wspaniale, jest oznakowane, ale na przykład trzeba pamiętać takie rzeczy, że u nas tutaj w Australii Zachodniej słońce zachodzi bardzo szybko i czasami ludzie sobie nie zdają sprawy, siedząc tutaj wewnątrz, jest cudownie, wygląda na to, że słońce jeszcze jest wysoko, a jak zachód słońca przychodzi, to w zasadzie w ciągu dziesięciu minut słońce znika z horyzontu i robi się ciemno. Jak się robi ciemno, to w kanionie robi się piekielnie zimno i się robi czarno, ponieważ jest cień od tych skał i to staje się wówczas bardzo niebezpieczne, jak ludzie są nieprzygotowani. A to jest kąpielisko dosyć popularne i tu można było sobie bardzo przyjemnie się kąpać. Woda w tym baseniku była ciepła, ponieważ on jest dosyć wysoko. Dla aborygenów to miejsce jest też bardzo ważnym miejscem. Oni tutaj jakieś swoje tradycyjne obrządki właśnie przy tych wodospadach uprawiają i od czasu do czasu prawdopodobnie te miejsca są zamknięte. I tak to się okazuje, że niby w tej pustyni Australii są tak przecudne oazy, o których <laughs> mnie się nawet nie wyobrażało. Słuchajcie, jak ja pierwszy raz zajechałam, to mi było ciężko uwierzyć.
Kanapeczka.
A to jest nasz lunch pyszny. Sobie zrobiliśmy chlebek razowy z jajkiem i bardzo dużo sałatki. Wsadziliśmy w plecak i po czterech czy pięciu godzinach wycieczki tutaj odpoczynek, kąpiel i jedzenie. No tak, powiedziałam na początku, że to będzie ostatni film, ale wiecie, ja nie jestem w stanie tych wszystkich klipów powyrzucać. Tak bardzo chcę wam to pokazać, tak bardzo chcę wam, żebyście razem ze mną chociaż namiastkę mogli przeżywać tego piękna, tego uroku, tego ciszy i spokoju, miłości, akceptacji tego całego piękna, które nas otacza, więc strasznie mi ciężko <laughs> jest powyrzucać klipy i niestety jeszcze jeden następny będzie film, ale to będzie z innego kanionu i tam będziemy jechali drogą czerwoną, także on będzie trochę odmienny, a potem już ruszymy dalej w stronę Broome. Bardzo ciężko mi było stąd wyjechać, ja już nie pamiętam, jak długo tutaj byliśmy, czy tydzień, czy dwa, ale ta oaza spokoju i ciszy, ta odległość, tutaj ani żadnego samochodu nie słychać, ani żadnych samolotów nie ma, po prostu tylko sto procent natury i przyrody. Tu można odciąć się od całej cywilizacji, od całego świata, który nas otacza, zapomnieć o wszystkim, co istnieje dalej i tylko żyć w tym maleńkim świecie, wypełnić swoje życie totalną akceptacją. Zobaczcie, jak przez stopy to żelazo jest wyświecone. Ono <laughs> się świeciło, że było właściwie nawet ścieżki nie musiały być oznaczone, bo ludzie butami tak wyświecili, można było po prostu iść tam, gdzie jest wybłyszczone od rąk i od stóp. Zobaczcie, jaki ten kontynent jest niesamowicie bogaty właśnie w minerały. I to w, we wszystkie minerały, złoto, srebro, żelazo, co właściwie, cokolwiek jest, <laughs> istnieje na tej planecie, te wszystkie minerały są tutaj właśnie w Australii Zachodniej. Wiecie, jak bardzo słońce jest ważne dla życia. My często to ignorujemy, bo nam powiedziano, że słońce powoduje raka skóry, a właściwie większość chorób powstaje od braku witaminy D, a żeby tą witaminę D wyprodukować, to trzeba codziennie przebywać na słońcu i to właśnie w samo południe, przynajmniej piętnaście minut. Tym razem udało mi się rybki sfilmować, bo ktoś tam pokruszył krakersy, czego się nie powinno robić, no ale niestety ludzie jak to ludzie wszędzie są tacy sami. Z jakiegoś powodu nam się wydaje, że jak podkarmimy dzikie zwierzęta, to może będzie im przyjemniej, a karmiąc <laughs> dzikie zwierzęta naszym jedzeniem, to my je zabijamy, bo raz, że to jedzenie jest pełne chemikali, a do tego to nie jest ich naturalne jedzenie, a po trzecie, wówczas dzikie zwierzęta traktują człowieka. Źródło jedzenia również i szczególnie ptaki jest bardzo niebezpieczne. Karmienie ptaków. Ja sama zostałam tutaj raz zaatakowana przez sokoła, co było <laughs> bardzo nieprzyjemne. Ja się tak przestraszyłam. Sokół mi z ust wyrwał kawałek mięsa. Ja akurat wkładałam do ust, już miałam go zjeść i w tym momencie poczułam niesamowity ból w palcu, a on musiał siedzieć na gałęzi i po prostu podleciał i wyrwał. To było tak szybkie, że zanim się zorientowałam, to było już po wszystkim. A tutaj to żółte to jest używane przez aborygenów do malowania twarzy. Oni to mieszają jakoś z piaskiem i właśnie ozdabiają sobie tym swoje ciała, a oprócz ozdabiania to te substancje pomagały im w chronieniu skóry przed słońcem, prawdopodobnie ochraniały przed insektami i tak dalej. Czy wy widzicie, jak to jest ułożone? Zupełnie jakby ktoś z cegły to poukładał. Takie plastry. Mnie to fascynuje i zastanawia, w jaki sposób to wszystko powstało. Jak przyjechaliśmy do Australii, to zauważyłam właśnie, że ludzie podłogi robią z takich slate, to się nazywa, i to właśnie z tego, z takich płyt.
Robili dachówki, podłogi.
Myśmy nawet w naszym pierwszym domu również taką kamienną podłogę zrobili. Ona mi się ogromnie podobała, ale przez jakiś czas <laughs> potem przestała mi się podobać, bo to jednak było zimne i wróciłam do, i zmieniliśmy podłogę na drewnianą, ale z tego robiono dachówki i w ogóle używano do, do budownictwa, a właśnie szczególnie na podłogi czy do ogrodów, do wykładania takiego paving w ogrodach.
Wyjątkowo cudnie.
Część tego parku dzisiaj została oddana z powrotem aborygenom i w drugiej części oni nim zarządzają, co nigdy nie działa, wiecie. Widzicie, w tych dziurkach mieszkają te maciupeńkie ptaszki właśnie w takich dziuplach. My próbujemy oddać im ten ląd z powrotem właśnie pod warunkiem, że oni będą prowadzić te parki narodowe, a to nigdy nie wychodzi. Oni nie potrafią tego robić, nie mają takiego doświadczenia. Oni przede wszystkim nie wiedzą, jakie mamy potrzeby. Jak widzieliście, tam były znaki, ostrzeżenia. Jeżeli ktokolwiek przyjeżdża do Australii, radzę bardzo dobrze czytać te ostrzeżenia i jednak ich przestrzegać. One nie są bez powodu podane i żeby uniknąć <laughs> nieprzyjemnych sytuacji i kosztów ogromnych, bo jak komuś się coś stanie w takim kanionie, czy za późno pójdzie na spacer, to są potężne koszty, żeby kogoś wyciągnąć. Czasami to kilka dni trwa, zanim zdołają kogoś stamtąd wywlec z powrotem na powierzchnię. A my po siedmiu godzinach wycieczki, już ledwo ciągnąc nogi za sobą, wracamy z powrotem do kempingu. Najgorsze było, że <laughs> jak wskrapaliśmy się z tego kanionu na górę, co nie było takie łatwe, bo on jest dosyć stromy, to jeszcze chyba dwa albo trzy kilometry już wprawdzie po płaskim trzeba iść. A tutaj jaszczureczka kompletnie zakamuflowana i ma taki sam kolor jak ta ziemia, wręcz niezauważalna. Ona się wyścigowa nazywa, bo jest bardzo, a to bardzo szybka. Ja już ledwo nogi wlokę teraz za sobą, ja już o niczym innym nie marzę, tylko żeby usiąść i zjeść coś, odpocząć i teraz patrzeć na zachód słońca. Piękna była wycieczka, bardzo męcząca, ale to daje taką, takie zmęczenie fizyczne, daje niesamowitą satysfakcję i przyjemne uczucia, mimo że każda kość i każdy <laughs> mięsień ciała bardzo boli. My dziennie robiliśmy takie wycieczki właściwie każdego dnia, po kilka godzin, czasami pięć, czasami sześć. Właściwie przez cały dzień, jak nie jechaliśmy, to chodziliśmy. Tutaj następne to drzewo i widać, wszystkie martwe gałęzie robią się Czarne jak smoła, natomiast kora jest śnieżno-biała.
O, takie ono jest białe, a te, które są martwe, się robią czarne.
One są mieszkaniem dla dzikich pszczół. Tutaj pszczoły również mieszkają w nich i dla tych maleńkich ptaszków.
Tak, dowiedzieliśmy się, że można na pewno nie pojechali.
A ja już chyba Wam wcześniej wspomniałam, że w australijskich parkach narodowych zwykle nie ma recepcji telefonicznej na, te, na telefony komórkowe, także jesteście tutaj zupełnie bezpieczni. Nikt do Was nie może <laughs> zadzwonić, ani Wy, jeżeli chcecie zadzwonić, to musicie jechać zwykle do centrum turystycznego, które jest w każdym parku narodowym i tam skorzystać z telefonu publicznego.
To jest po prostu amazing. No to co, idziemy sobie i jest, widzisz, dużo miejsc.
Ale przebywając tutaj przez tydzień czy dwa, macie zagwarantowane absolutnie zero kontaktu ze światem zewnętrznym.
Przyjedź wieczorem.
Sześć lat temu jak byliśmy, to była garstka ludzi, bardzo niewiele. Teraz jak byliśmy, słuchajcie, to kolejki stały na nocleg, trzeba było się ustawić.
To jest niesamowite.
Tutaj z powrotem widać biała kora zarasta na czarnym, martwym drzewie.
Ciekawe, co to jest.
Po raz pierwszy po mieszkaniu już prawie trzydzieści lat tutaj staliśmy w takiej sytuacji, że trzeba było stać w kolejkach, a z tej termitiery w środku drzewo wyrastało, jak zauważyliście, krzak.
Ale dlaczego on jest półczarny?
W tej chwili weszliśmy już na teren kempingu. To jest pierwsze miejsce kempingowe. Zaraz Janusz będzie przechodził koło takiego. Tak to wygląda. Każde miejsce ma swój numer. Trzeba się zarejestrować na stacji. Przy wjeździe zwykle stoi właśnie ten campground host, to się nazywa.
Tam, tam nie było nic.
U niego trzeba zapłacić, dostaje się numer i sobie można postawić ten tutaj ktoś rowerem przyjechał i ma tylko maleńki namiot i, no, i rower. One są na tyle rozstrzelone, że tak jak powiedziałam, że macie w zasadzie poczucie, że jesteście w pustce, nie ma tutaj żadnych świateł, nie ma elektryczności. Toalety zwykle w tych miejscach są takie buszowe, polne, bez wody. W parkach, w których jest woda dostępna, to zwykle są prysznice, ale prąd jest tylko na energię solar, nie ma żadnych generatorów, nie wolno w parkach używać w ogóle generatorów, więc można cieszyć się stuprocentową ciszą. Jak ostatnio byliśmy, to było bardzo dużo psów dingo, które przychodziły i właśnie tutaj węszyły wokół samochodów, a tym razem chodziłam i szukałam.
Fantastycznie, bardzo.
Widziałam ślady psów, nie wiem, czy to były psy dzikie, ale ani razu dingo nie spotkałam. Janusz już odlewa ziemniaki na nasz obiad po długiej wycieczce. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę miłego dnia, życzę uśmiechu, pogody ducha i pamiętajcie, uśmiech czyni cuda. I do usłyszenia. Ciao!